Aneta przeszła operację kręgosłupa. Żeby usunąć garb i zatrzymać powiększające się szybko skrzywienie, wzmocniono go tytanowymi implantami. Już w pięć dni po operacji z pomocą ojca wybrała się na pierwszy spacer. Ania przeszła podobną operację. W pierwszej wyprawie pomaga jej mama.
Czerwona jest blisko?
Trochę.
Diana ma nadzieję, że operacja usunięcia niewielkiego garbu na plecach jest ostatnią w jej życiu. Z Moniką znają się z poprzedniego pobytu w szpitalu.
Jak się czujesz przed operacją?
Źle.
Boisz się?
Wydało mi się.
Tyle już przeżyłam, że taka operacja to już, już to nie operacja w sumie. Tylko jeść mi się chce bardzo.
Wiadomo.
Pomyśl sobie, że jesteś najedzona.
No, że zjadłam kurczaka.
Z rożna, nie?
Frytki.
Kurczakiem, nie?
I to znów telefon i znów pewnie do mnie.
A kto ma zadzwonić? Co?
Mama.
A. Do mnie też miała zadzwonić, to pewnie też nie będę miała.
Rok temu wyprostowano nogi Diany przy pomocy aparatów Ilizarowa.
Wyjdziesz niedługo. Tydzień po operacji wychodzą.
Mam nadzieję, że wcześniej.
No a mnie kiedy wypuszczą?
A ciebie szybko.
Za dwa, trzy tygodnie?
Ale to szybko zleci.
Już się piąty kończy.
Tydzień.
Ktoś idzie może do mnie telefon?
Bożena ma bezwład lewej ręki, którą wykręcili jej koledzy w szkole.
Pytam się, powiem, że była. Mówiła.
Monika, telefon.
Monika, telefonika.
Tylko po, y, krótko będziesz musiała rozmawiać, bo już nie wolno.
Patrz. Telefon mi przecieka.
Trzeba zmienić pewnie.
Co?
<laughs> Nie, żartuję, no gdzie?
Nie osłabiaj mnie, dopiero miałam pokuty.
No przychodź szybko. Bo sama na tej sali.
Tak, tak się trzęsę, że normalnie.
Przestań.
Ale to chyba od, normalnie czuję, że ciśnienie tam chyba za dwieście dwadzieścia.
Lepiej trzysta od razu. Ale jeszcze już nie tak.
Może przyjedzie.
Dziewczynki, po, po dwudziestej już jest.
Tak?
Na prośbę Diany lekarze zgodzili się na przeprowadzenie zabiegu, który nie był konieczny. Uznali, że zdrowie to nie tylko zdrowe ciało, ale także dobre psychiczne samopoczucie.
Że tylko siostra.
Monika, co ty znowu tam kręcisz? Pomóc ci coś? Połóż się już. Obniżyć chcesz łóżko? Wystarczy?
Pół roku temu kręgosłup Moniki został usztywniony metalowymi implantami. Dziewczynka wróciła do szpitala na założenie gipsowego gorsetu. Trzeba jeszcze pół roku, żeby wykluczyć ewentualną operację korekcyjną. Od wykrycia skoliozy przeszła wiele operacji, a kolejne szpitale stały się dla niej drugim domem. Diana już po operacji. Teraz jest na oddziale intensywnej opieki medycznej.
Już nie mogę.
Dobrze, to później.
Jeżeli niech pan mnie opuści.
Za dwie godziny, dobrze. Tyle?
Nie wiem, jakoś tak.
Dobrze. Niech to zaskoczy.
Nie wiem, wczoraj Mariusz był. Nie wiem, bo niewiele pamiętam. Na pewno się ucieszy, ale on twierdzi, że kocha mnie taką, jaką jestem i że nie powinnam już godzić się na tą operację.